Siemaneczko, witam Was na kanale Ali Paczki. Mamy dzisiaj standardowo dwie paczuszki do otwarcia. Jedna na 100% świecąca, to jak wiadomo bardzo dobra, a druga to się jeszcze okaże. Jeszcze nie wiem, co tam jest, więc przejdźmy sobie do świecącej paczuszki. Weźmy sobie nożyk do masła, miniaturkę oczywiście, żeby sobie krzywdy nie zrobić. I mamy tutaj taką oto świecącą lampeczkę LED. Tu już w opakowaniu nic nie ma, to tego się możemy pozbyć. I tak, otwórzmy sobie to. I co my tu mamy? Przejściówkę do smartfona, ale niestety na to stare wejście, więc niestety do mojego telefonu tego nie podłączymy. Ale tutaj mamy wejście USB. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, plastik. No nie okłamujmy się, jest to plastik, ale widać w środku 4 diody LED. No i oczywiście zielona płytka i tamte sprawy. Jak widać tutaj już to lata. Będzie trzeba to silikonem naprawić. Teraz przejdźmy sobie do testów. Podłączmy ją sobie, zobaczymy, czy będzie działać. Działa! I jak widać świeci, świeci. Także na jakąś domówkę będzie to dobry gadżecik, jeżeli organizujesz takie. Z tego, co pisało w opisie aukcji, to po podłączeniu tej oto końcówki do telefonu, bądź ewentualnie tego pod jakiś sprzęt grający, mają nam te lampki migać w rytm muzyki. Czy tak będzie? No, na chwilę obecną nie mam jak tego sprawdzić, ale może to jeszcze sobie, nie może, tylko na pewno to sobie przetestujemy.
To światło może być zgaszone? I tak. Jak widzicie, po włożeniu tej końcówki prezentuje się to tak. Niestety ja już nie posiadam telefonu, pod który szłoby to podpiąć. Niestety. Ale na pewno zorganizuję coś, żeby to przetestować, czy światełka będą się świecić w rytm muzyki. A na razie odłóżmy to do pudełka sobie, skoro takowe dostaliśmy w gratisie. Co do kosztów, nie pamiętam wszystko, ale będzie zapisane w linkach poniżej w filmiku. A teraz przejdźmy do otwarcia drugiej paczuszki. Sam jeszcze do końca nie wiem, co tu jest, ale na pewno się przekonamy. A mamy tutaj wodoodporny case do telefonu. Tak, panie kapitanie. Otwórzmy sobie to. Przychodzi nam to w takiej oto folii, samarce, czy jak zwał, tak zwał, z zapięciem tutaj. Ej. Jakby nie ta dziurka, to może i to też by było wodoodporne. No ale z tą dziurką, no, nie poradzimy. Tutaj podejrzewam, że mamy instrukcję obsługi, ale z chińską kaligrafią. Także za dużo nam to też nie powie. Teraz przejdźmy sobie do otwarcia case'a. Wyciągnijmy sobie tą ulotkę stąd. Tu jak widać również wszystko po chińsku. Tylko... A, mamy tutaj. Bo tak jak tu widziałem na tym zdjęciu, można sobie to powiesić na sznurku i na szyję. I szukałem, gdzie jest ten sznurek, ale mamy. Dali w zestawie, także jak najbardziej C.
Sznurek o dobrej jakości, Chińczycy się postarali. To zapięcie tak samo. No, jeżeli chodzi o tą smycz, jestem wielce zaskoczony. I jak tu widać, silikonowy case. Tu się otwiera, wkłada się telefon. Tylko jak widzimy, tu już to zaczyna odchodzić od tej obudowy. Zapinanie jest na takie dwa zatrzaski. I teraz co? Trzeba by było to przetestować. Ale no, bądźmy sobie szczerzy, to jest produkt z Chin za kilka euro i nie wiem, czy jestem na tyle odważny, żeby włożyć do tego mój telefon, ale zrobimy sobie teraz króciutką przerwę. Ja postaram coś ogarnąć i przeprowadzimy sobie teścik. Także widzimy się za chwilę. Siemanko, widzimy się już po króciutkiej przerwie. Dla mnie i dla operatora była to troszkę dłuższa przerwa. Nie wiedziałem, co mam włożyć do tego, bo nie chciałbym zalać któregoś ze swoich sprzętów, więc włożyłem tutaj najzwyklejszą chusteczkę. Mamy tutaj miskę z wodą. Zanurzmy to sobie. Wypływa. Jestem na to przygotowany. Ale to też będzie wypływać. Daj mu się trochę wody napić. Tak. I jak na razie widzimy, żadne pęcherzyki powietrza się w powietrzu nie unoszą. Albo raczej nie w powietrzu, na wodzie. Tak to powinno być. Żadne pęcherzyki powietrza na wodzie się nie unoszą. Także możemy przypuszczać, że case jednak będzie spełniał swoje zadanie. Tak. Teraz by trzeba było troszkę poczekać, poruszamy tym. Tak, jak widzicie, odczekałem chwilę. Jest to taki króciutki teścik, tylko żeby sprawdzić, czy woda dostanie się do środka. Z kubeczka możemy już wodę wylać. Wytrzyjmy sobie kubeczek ładnie, żeby sobie nie narobić mokrych śladów.
I tak, i mamy tutaj case'a. Z tego co już widzę, chusteczka wydaje się być sucha. Wytrzyjmy sobie teraz tego case'a, żeby test był rzetelny, żeby nie było żadnych śladów wody na chusteczce po wyciągnięciu jej. Wytrzyjmy to sobie. Mamy już ładnie case'a wytartego. Rączki też mamy suche. Także możemy przejść do otwarcia. Unboxing chusteczki. I jak oto widzimy, chusteczka jest sucha. Tak jak gdyby dopiero wyciągnięta z paczki. Także jednym słowem, wasze telefony w tym oto case'ie będą pod wodą bezpieczne. I teraz przejdźmy sobie do mowy końcowej. Ogólnie jestem zadowolony wstępnie z tych dwóch produktów, z czego akurat z tego case'u jak najbardziej. Jeżeli chodzi o tą lampkę dyskotekową, czy jak tu piszę Magic Ball, też jestem zadowolony, aczkolwiek byłbym bardziej zadowolony, jakby dokładali do tego wejściówkę USB typu C. Ale jak było widać, działać działa, case'ik też działa. Postaram się może w następnym filmiku zorganizować jakiś sprzęt, by przetestować to, czy światełka będą migać w rytm muzyki. Na tą chwilę to tyle. Zachęcam do zostawienia łapeczkę w górę, komentarza, subika łącznie z dzwoneczkiem. Jeżeli Ci się spodobał, poślij ten filmik do swoich znajomych lub wcześniejsze też filmiki, a na kanale jest ich już dość trochę. Nie pytajcie mnie dokładnie ile, bo nie pamiętam, ale w każdym bądź razie ponad 20 już chyba filmików mamy. Coś mniej więcej koło tego. Zachęcam do oglądania wcześniejszych filmików, do odwiedzenia fanpage'a Ali Paczki, na którym wrzucamy bezpośrednio zdjęcia z tych produktów, jakieś tam informacje, nieinformacje I to by było na tyle. Życzę Wam miłego dnia. Na razie. Cześć!